Murowana Goślina to małe miasteczko pod Poznaniem. Mieszkają tutaj 30-letnia Patrycja i Aleksandra. Dziewczyny są matkami uroczych urwisów, jednak nie mają pomysłu, jak zapewnić im atrakcje. Dziewczyny całymi dniami spacerują po pustym mieście lub szukają rozrywek na nudnych placach zabaw.
Co tu z nimi zrobić?
A może do biblioteki?
Sprawdźmy.
A, Klub Malucha w bibliotece.
Jedziemy sprawdzić?
Dobry pomysł.
Odkąd trafiłam do klubu Malucha, moje życie totalnie się odmieniło. Moje dzieci mają zapewnioną twórczą i kreatywną zabawę, spotkania z przeróżnymi ciekawymi ludźmi. Rozwijają się na wielu płaszczyznach. A ja poznałam w klubie inne mamy, z którymi mogę porozmawiać, pośmiać się, powymieniać doświadczeniami na temat naszych dzieci. Przyjście do klubu Malucha to była bardzo dobra decyzja.